Dzień dobry, jesteśmy w przychodni Zdrowia w Nadarzynie. Naszym gościem jest mieszkaniec gminy, lekarz, profesor zwyczajny, dyrektor wieloletni Centrum Onkologii w Warszawie, Witold Zatoński. Witam, panie profesorze.
Dzień dobry.
Panie profesorze, w dniu wczorajszym pan Michał Bieńkowski, zastępca dyrektora w Nadarzynie, przeprowadził analizę szczepień dotyczącą gminy Nadarzyn. Co pan sądzi o tej analizie?
Znaczy, po pierwsze jest bardzo dobra wiadomość, która wynika z opublikowanych w ostatnich dniach mapy wyszczepialności z powodu koronawirusa w Polsce. I gmina Nadarzyn, i z tego powinniśmy być dumni, ale szczególnie personel, ten, który jakby odpowiada za to, żeby nas tutaj dobrze i tak często, jak to jest możliwe, szczepić. Nadarzyn jest w czołówce. My jesteśmy gdzieś około 50 miejsca na 200, na 2747 czy 77 gmin. Czyli szczepienie w Nadarzynie jest na dobrym poziomie. Takim, jakbyśmy chcieli, chociaż dobry poziom, naprawdę dobry poziom to jest szczepienie tak bliskie 100% jak możliwe. Teraz niezwykle ważnym elementem, jeżeli chodzi o wyszczepialność, jest to, jak wyszczepiliśmy naszą populację w zależności od grup wiekowych.
Grup wiekowych. Właśnie, co pan sądzi na ten temat?
No
Może się pan odnieść do tego?
właśnie, grupy wiekowe są najważniejszym takim wskaźnikiem, jak powinniśmy szczepić populację każdego miejsca. W pierwszej kolejności, tak szybko jak możliwe, powinniśmy szczepić najstarszych mieszkańców. A to dlatego, że oni mają niestety największą szansę, aby mieć poważne kłopoty zdrowotne, no ale mówiąc otwartym tekstem, zgon, jeżeli zachorują na to schorzenie. Czyli jeżeli udaje nam się wyszczepić populację w 70, 80, 90% tą populację w starszych grupach wieku, to my właściwie unikamy zgonów z powodu tego schorzenia w naszym środowisku, w naszej grupie, w której żyjemy. No, jeżeli chodzi o Nadarzyn, to to wygląda także bardzo dobrze. Otóż w tej grupie wieku 70 lat plus jest zaszczepionych na wczorajszy dzień około 1000 osób, a do zaszczepienia niezaszczepionych pozostało jeszcze 200 osób, czyli gdyby się nam udało wszystkimi możliwymi środkami zaszczepić, trafić do tych osób i zaszczepić, to w ten sposób bylibyśmy bardzo blisko tego, żebyśmy byli gminą wolną od zgonów z powodu koronawirusa.
Trafić do tych osób.
Teraz następną niezwykle ważną sprawą jest to, żeby w tych innych grupach wiekowych koronawirus nie szerzył. Grupą, która prawdopodobnie w najbliższych miesiącach będzie odgrywała najistotniejszą rolę, to są dzieci. Dzieci, które wrócą 1 września do szkoły, to będą taką dużą, najszerszą grupą, która będzie przenosiła wirusa, jeżeli on się znajdzie w naszej populacji. W związku z tym w tej chwili już wiemy, że to szczepienie w młodych, u dzieci idzie bardzo wolno. W tej najmłodszej grupie wiekowej mamy zaszczepione mniej więcej 15% populacji dzieci. Powinniśmy zacząć już, ale szczególnie we wrześniu robić wszystko, ażeby tak solidnie, ażeby tak głęboko, jak to jest możliwe, szczepić dzieci, które wrócą do wakacji, czyli po wakacjach, czyli głównym zadaniem nas wszystkich, ale szczególnie tych, którzy kierują służby zdrowia tym całym procesem szczepienia, powinno być łącznie z nauczycielami, nauczyciele, ale także opiekunowie w żłobkach, przedszkolach będą odgrywały w tym ostatnim okresie koronawirusa najważniejszą rolę. Jeżeli naprawdę chcemy uniknąć kolejnej fali zachorowań i umieralności, to powinniśmy zrobić wszystko, żeby zaszczepić tak wiele dzieci, a najlepiej wszystkie dzieci, a najlepiej wszystkich mieszkańców Nadarzyna i wtedy będziemy mogli powiedzieć, że jesteśmy gminą wolną od koronawirusa.
Czyli reasumując, panie profesorze, żeby gmina była wolna, gmina Nadarzyn była wolna od wirusa, musimy się szczepić.
Wszyscy musimy się zaszczepić tak wielu, jak to jest możliwe. I to nie ma żadnych, nie powinno być żadnych zahamowań. To są szczepionki niezwykle bezpieczne, niezwykle skuteczne. No i rozejrzyjmy się dookoła. Połowa nas została zaszczepiona i żyje takim samym zdrowiem jak ci, którzy się nie zaszczepili, a nawet lepszym. Po prostu się nie boi koronawirusa, jest odporna na koronawirusa. Zostańmy wszyscy odporni na koronawirusa.
Bardzo dziękuję, panie profesorze. Państwu też dziękuję. Do zobaczenia.
Do widzenia.